Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie. Dzisiaj będzie odcinek o wybudzaniu kann. Co prawda jeszcze nie jest na tyle wcześnie, aby te kanny wybudzać, ale powiem szczerze, w tym roku już wybitnie nie mogę się doczekać. I postanowiłem trochę tych kann wybudzić. Jak widzicie tutaj na stole już stoją kanny wybudzone, właściwie inaczej. To nie wszystkie są wybudzone, te tutaj w pierwszej linii są wybudzone. Oczywiście wybudzam te, które już pokazują kły. Te dwie kanny nie są usypiane wcale. Pierwsza to kanna Thai Rainbow, druga to kanna Chopin. To są nowe nabytki tegoroczne, w ogóle ich nie usypiałem. Rosną cały czas nieprzerwanie. Oczywiście no bardzo powolutku, bo jest jeszcze chłodno. Będę wybudzał kanny, które pokazują już kły, oczywiście, jak powiedziałem, ale też będę wybudzał kanny, na których mi zależy. Tutaj są też już kanny wybudzone w tych trzech donicach. Zależy mi na przykład na kannie Pink Sunburst. To jest kanna, która kwitnie bardzo późno. Ja już dwie donice z tą kanną mam w pokoju, nie będę Wam w tej chwili tych donic pokazywał, bo jeszcze nie pokazała kłów, ale już są wyniesione do ciepłego pokoju i już się zaczęły wybudzać. Postanowiłem je wybudzić wcześniej. Mam nadzieję, że dzięki temu zakwitną wcześniej, bo one zawsze kwitną dopiero na początku września. I tak w tej chwili do wybudzenia są przygotowane trzy egzemplarze. Kanna Thai Sunray, kanna Durban i kanna Generał Eisenhower. Generał i Durban co prawda puszczają jakieś tam malutkie kiełki, dopiero jeszcze wcale się nie wyrywają zbyt mocno. Tutaj też już jakiś jest widoczny, o tutaj już mamy widoczny. Ale postanowiłem je wybudzić. Co kilka dni będę wybudzał po kilka sztuk. Mam nadzieję, że do końca lutego wybudzę wszystkie. W poprzednich latach wybudzałem różnie. Wybudzałem już i w lutym, około 15, czyli troszkę później niż teraz w tym roku. W ubiegłym roku wybudzałem około połowy marca, ale w tym roku jakoś tak mnie wybitnie ciągnie do tego wybudzania, więc już <laughs> zacząłem wcześniej. Nie mogę się doczekać sezonu. Dobrze, moi drodzy, teraz Wam pokażę najpierw, jak wyglądają kanny po moim sposobie zimowania. Przypominam, mój sposób zimowania to jest podział kłącza na jesień, umyte kłącze, podzielone, wysuszone, zapakowane do donicy z suchym torfem. Proszę bardzo, tak wygląda kłącze. Jak widać, oczko już puszcza, jedno, drugie. Ok, to jest kanna przygotowana do dalszego sadzenia. Tu już mam w donicy nasypane na dno donicy ziemi. Do tego dosypujemy obornika. Obornik granulowany, ja używam bydlęcego, ale oczywiście może być i bydlęcy, może być kurzy, może być owczy. Jest dostępna na rynku cała masa oborników. Jeśli dajecie normalnego obornika nieprzetworzonego, to ostrożnie, bo on jest bardzo mocny, żeby nie popalić rośliny. Dobrze. I teraz to przesypujemy jeszcze cienką warstwą ziemi. A jeszcze troszeczkę tutaj wymieszam, żeby ten obornik był trochę wyżej. Dlatego, że to kłącze akurat nie jest takie wielkie i zajmie mi niewiele miejsca. Dobra, przesypałem warstwą ziemi.
Ustawiamy kłącze. Pamiętajcie, że jeśli macie kłącza niepodzielone, zimowaliście w całej karpie, to teraz trzeba te kłącza podzielić oczywiście. Jeśli dzielicie kłącza, pamiętajcie, odkażajcie narzędzia, kanna jest bardzo wrażliwa na wirusy. Odkażajcie narzędzia Domestos, proporcje 1 do 10 bądź większe, czy 1 do 5 nawet, żeby był mocniejszy roztwór. Odkażają doskonale te narzędzia. Ewentualnie może być odkażone w denaturacie na przykład. Też świetny sposób odkażania. Odkażajcie po cięciu każdej rośliny i proponuję albo tą roślinę zostawić, żeby te rany zaschły, albo przysypać węglem drzewnym. Dwie opcje zabezpieczenia rany. Ewentualnie pokażę Wam jeszcze jeden środek, którego używam od niedawna. Polecali mi go znajomi oraz polecały panie z Piorinu, będące u mnie na kontroli w ubiegłym roku. Biosteran nazywa się ten środek. Środek, który powoduje, że roślina jest silniejsza, odporniejsza, zabezpiecza ją przed chorobami. No i troszeczkę podobno przyspiesza też wzrost w tym pierwszym okresie. Polecam. Nie jest to żadna reklama oczywiście. Używam, pokazałem, czego używam. Ok, kończymy tą roślinkę. Roślinka jest zasypana. Teraz tak, jeśli chodzi o te suche rzeczy, mówiłem już o tym w poprzednich latach, ale pytacie w nieskończoność, więc ja będę też jakby się powtarzał. Jeśli da się to wykręcić i odejdzie bez jakiegoś problemu, tak jak w tym przypadku, ok, odrywamy. Jeśli, o tutaj jest jeszcze jakaś żywa tkanka, tutaj jest kieł, także tego nie będę ruszał. Jeśli stwarza problemy w oderwaniu, nie urywajmy na siłę, dlatego że zniszczymy sobie roślinę albo uszkodzimy jakiś kieł. Dobrze, i tak przygotowaną roślinkę na tacę podlewamy. Nie podlewamy zbyt dużo z dwóch powodów. Po pierwsze, bo kłącze jeszcze nie wystartowało. Po drugie, bo ziemia jest taka sucha, że wszystko wyleci dołem. Jak widzicie, już tutaj dołem też leci, więc lepiej to podlewanie rozłożyć na kilka etapów. Za każdym razem po troszku ziemia będzie stopniowo się nawilżać. I tak, moi drodzy, wybudzamy kannę. Już nie będę Wam pokazywał teraz tych dwóch, które tutaj jeszcze stoją do wybudzenia, bo proces będzie dokładnie taki sam. Kanny po 15 maja. Po 15 maja bądź po ustąpieniu przymrozków. U mnie w tamtym roku przymrozki jeszcze były 16 maja, <laughs> więc to nie jest do końca taka data graniczna, ale w okolicach tej daty wysadzamy do gruntu i cieszymy się pięknymi kwiatami. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia.